Patryk Małecki. Małecki. Już dobrych kilkadziesiąt metrów biegnie Patryk Małecki, Machnowski i 4-0 dla Wisły. Bramka Wilka, ale słusznie robi realizator, pokazując nam tego człowieka, Patryka Małeckiego, bo to jest jego gol.
Tak, tutaj widzieliśmy Patryka Małeckiego, który no dzisiaj można powiedzieć, że dużo, dużo ma szczęścia w tym, co robi, bo widzieliśmy, ta piłka znowu gdzieś mu się odbijała pomiędzy obrońcami, gdzieś spadała mu znowu pod nogi. On wykorzystał znowu to, czego, jak już wspomniałem wcześniej, Manu nie umiał wykorzystać tej szybkości, techniki, a przede wszystkim brawa dla Wilka, że tą akcją, jakby szedł za tą akcją cały czas Małeckiego, gdzieś był w pobliżu. No i strzelił też swojego gola.
Tak, a załamany najbardziej w zespole Legii jest Radowicz, który stracił tą piłkę i do samego końca bieg. Teraz idzie ze spuszczoną głową. Przed chwilą był jeszcze w polu karnym szesnastki swojej.